Dzień dobry Państwu, święta wielkanocne, to też i u mnie jajka, ale ikra kirysków C W zero dziesięć, e, popularnych gold laserków, tylko to jest forma hodowlana czerwona, e, która już od jakiegoś czasu e, rozmnaża się w moim akwarium. Tutaj na przedniej szybie cała masa e, ikry. Jak Państwo spojrzą, tak e, nakieruję tutaj oko kamery, e, to pod liściem, tutaj na bocznej szybie też jest dosyć dużo ikry. E, kilka godzin ona już jest na, na tych szybach, więc e, mo-, będę mógł ją bezpiecznie zebrać, tak żeby jej nie uszkodzić. Spuszczę teraz e, wodę z akwarium tarliskowego, następnie delikatnie opuszkami palców e, ikrę e, zbiorę. Tutaj widzą Państwo tarlaka też pod e, filtrem. E, oczywiście anubiasy, które traktuję też jako takie rośliny, na które często kiryski po prostu tą ikrę kładą. E, one nie są sadzone w podłożu, kłącza są mocowane do kamieni lub e, kawałków drewna, przez to i łatwo wyjąć z ikrą, tą ikrę zdjąć, nie uszkadzając jednocześnie oczywiście ani ikry, ani roślin. Bardzo się przydają anubiasy przy rozmnażaniu kirysków. Kiryski akurat nie teraz, ale tego nie wiem jeszcze do końca, bo muszę sprawdzić, ale bardzo często właśnie liście anubiasów traktuję jako takie miejsce do składania ikry, co też jest bardzo wygodne, bo taki, takiego anubiasa bardzo łatwo wyjąć z akwarium, tą ikrę spokojnie, delikatnie zdjąć i, i z powrotem do akwarium wprowadzić. Tak więc to mogę polecić Państwu na pewno, jeśli chodzi o rośliny, czy tam taki materiał, na którym kiryski chętnie kładą ikrę. Na wcześniejszych moich filmach dokładnie pokazałem, jak tą ikrę się zbiera z szyby. Powiem tylko, że ja stosuję metodę, że czekam, aż ikra stwardnieje kilka godzin. W międzyczasie karmię tarlaki, tak żeby te ikry nie ruszały, nie, nie, nie próbowały jeść. No jak ta ikra stwardnieje już, gdybym tego nie zrobił od razu po złożeniu, ona pęka jak bańka mydlana. Natomiast kilka godzin później już jest taka dosyć elastyczna, łatwo ją opuszkiem palca zebrać, no i później przenieść na odchów, inkubować ją dalej.
Ikra jest różnej wielkości. Tutaj u tych Państwa widzą kirysków, no to jest dosyć mała, jest jej dużo. Ehm, Tutaj obok mamy chociażby młode kiryski Tucano. To są podrostki. Z kolei u tego gatunku tej ikry jest dużo mniej, jest dużo większa. No i też te młode są dużo bardziej wrażliwe niż chociażby te tutaj oglądane. Czy jeden tarlak właściwie, a jak tutaj Państwo się przyjrzą, to pływają kolejne wzdłuż szyby. Tarlaki C W zero dziesięć Gold Laserki. To odmiana hodowlana Red lub po niemiecku Rot, nie, forma hodowlana uzyskana przez Niemców. To jest nazwa handlowa, rzecz jasna, podobnie jak Gold Laser. Tutaj do tego bym nie przywiązywał takiej dużej wagi. Bardziej mi chodzi o ich rzeczywisty wygląd i też możliwość, które widzą Państwo łupiny od kokosa, po to, żeby chociażby małe, które się uchowają tutaj z tarlakami, miały gdzie się ukryć na dnie delikatny piaseczek, który jest niezbędny przy hodowli profesjonalnej kirysków. Wtedy nie mają chorób bakteryjnych wąsów, no i też e, naturalny sposób żerują, co jest też bardzo ważne, daje dobrej kondycji. Dziękuję bardzo Państwu.